Wiadomości sportowe Radio ZET, Damian Michałowski.
Franciszek Smuda znów zaskoczył swoimi powołaniami. Uzupełnił dziś kadrę na towarzyskie mecze z USA i Ekwadorem. Do reprezentacji zaprosił piłkarzy z naszej rodzimej ekstraklasy. No i proszę Państwa, z orzełkiem na piersi po 4,5 roku znowu zagra Andrzej Niedzielań, który bryluje na ligowych boiskach. W 7 kolejkach trafił do siatki rywali 7 razy. Duży wykrzyknik trzeba postawić też przy Hubercie Wołąkiewiczu, który w Lechii Gdańsk nie wyróżniał się niczym szczególnym, a mimo to znalazł uznanie w oczach Franca. W kadrze nie ma za to Balangowiczów, Maćka Iwańskiego i Sławka Peszki.
Euro Z.
I Damian Michałowski.
Ukraina liderem małej grupy śmierci. Nasi sąsiedzi pokonali Szwedów 2-1. Tak jak już mówiłem, oba gole strzelił Andriej Szewczenko. Dla Szwedów trafił Zlatan Ibrahimowicz. Ekipa Trzech Koron miała jeszcze piłkę meczową w ostatniej minucie meczu, ale w wybornej sytuacji sam na sam z bramkarzem spudłował Elmander. Cała Ukraina pewnie będzie dziś pijana ze szczęścia.
A my łączymy się z Damianem Michałowskim, który jest przed Stadionem Narodowym. Jak nastrój?
Kapitalne emocje, proszę Państwa. Kuba Błaszczykowski to jest ta osoba, która wlała w nasze serca mnóstwo radości. Wspaniały rajd z prawej strony Kuby Błaszczykowskiego. Zszedł przy polu karnym rywali na lewą stronę, przerzucił sobie piłkę na lewą nogę i huknął jak z armaty, huknął jak z polskiej armaty tą swoją lewą nogą. Ta wspaniała lewa noga Kuby Błaszczykowskiego i piękna bramka, piłka wpadła prosto w okienko bramkarza rosyjskiego. Mamy remis 1-1.
Sportowy finał tygodnia w Radiu ZET. Damian Michałowski i Michał Korościel.
Witamy w drugiej godzinie sportowego finału roku. Proszę Państwa, mamy 9 minut po godzinie 7. Trwa wielkie podsumowanie 2012 roku, sportowego roku i oczywiście nie może zabraknąć podsumowania Euro 2012. Michał, jak wspominasz ten turniej?
Wiesz co, odpadliśmy w grupie, jakbyś chciał wiedzieć.
A to nie zauważyłem, wiesz, ale ja mam takie wrażenie i chciałbym podziękować Michelowi Platiniemu i w ogóle Grześkowi Lacie za to, że skradli nam miesiąc. Skradli nam miesiąc i podarowali cudowną rzecz. Ja w życiu nie przeżyłem orgazmu, który trwał miesiąc, a taki był sportowy orgazm chyba wszystkich kibiców. No i no, to trwało bardzo długo i mi się to podobało.
Konkretnie miesiąc.
No, konkretnie miesiąc.
Pozwolisz, Damian, że nie odniosę się do tych rewelacji.
A teraz wiadomości sportowe i Damian Michałowski.
A to jest specjalne wydanie wiadomości sportowych w Radiu ZET prosto z Val di Fiemme, gdzie Łukasz Kruczek podał skład na jutrzejsze kwalifikacje. To Piotr Żyła, Kamil Stoch, Maciej Kot i Dawid Kubacki. Dziś 2 z 3 treningów wygrał Schlierenzauer. U nas po jednym dobrym skoku oddali Żyła, który był drugi, i Stoch. On zajął miejsce 7.
Uważam Z. Korościel i Michałowski w Radiu ZET.
Ja tak poświątecznie sobie pomyślałem, że jest takie staropolskie, Michale, przysłowie, że jesteś tym, co jesz.
No, no, no.
I tak wstałem rano, spojrzałem w lustro i zobaczyłem takiego prosiaka, proszę ciebie, z jabłkiem w ustach, no.
No, no, no. Nie, ja słyszałem takie przysłowie, że jesteś tym, czym jesz, w związku z czym na przykład jesteś widelcem.
A ty jesteś dłońmi na przykład, prawda? Albo dłoniami nawet.
A teraz będzie mój ulubiony Rick Astley, Never Gonna Give You Up. Zdradzę wam, proszę państwa, taką zakulisową informację, że Michałowski tej piosenki nie lubi.
Mhm.
Zupełnie nie wiem dlaczego. I właśnie dlatego będzie grana bardzo często w programie Uważam Z.
Nieprawda! Michał, to jest moja ulubiona piosenka. Gdybym chciał coś, żeby zagrało na moim pogrzebie, to to byłaby ta piosenka. Wiesz co, ja chciałem się zastanowić nad tą urodą radiową, bo ja, kurczę, naprawdę nie jestem aż tak bardzo brzydki.
Koniec. 100 lat.
No popatrz na mnie. No.
Mam odpowiadać szczerze?
Nie.
Okej, to nie odpowiem.
Uważam Z.
Michał, Michał, wiesz co przeczytałem?
Co? Nie wierzę.
Julia Roberts została najpiękniejszą kobietą świata po raz piąty w swojej historii.
A kto tak uznał, proszę ciebie?
A magazyn jakiś tam People czy coś tam. Ale w każdym razie ona ma 50 lat, stary, i została po raz piąty najpiękniejszą kobietą świata.
A ty powiedziałeś magazyn People?
People. <laughs> Nie powinienem mówić People?
Kurczę, no Suzanne Vega, Luka, tej Julce Roberts oczywiście gratulujemy i tym Pipom też.
To jest twój jeden z najmniejszych problemów, <laughs> Michał, no. Chociaż znam też mniejsze.
O nie, o nie.
Za chwilę powrót z piosenką!
Nie, są jakieś granice. Wcale nie taki mały, wcale nie taki
Za chwilę powrót z piosenką!
Uważam Z.
mały.
Między drugą a szóstą w Radiu Z.
Kto jeszcze nie zdążył zaśpiewać, niech dzwoni.
To jest duży problem, ale wielki problem.
3, 2, 1. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. 11 po czwartej, jak zawsze o tej porze w Radiu Z zaglądamy w pieluchy.
Ojciec redaktor, czyli wesołe jest życie tatuśka.
Oczy na zapałki, ośliniona koszula, ale czuję się naprawdę wyśmienicie, bo uśmiech mojego synka wynagradza absolutnie wszystko. Ale nie zawsze jest kolorowo, no.
Ustalmy fakty. Twój syn ma dopiero miesiąc, moja córka ma już ponad 2 lata, więc dawaj, w czym dziś mogę pomóc?
Tak. Mhm. Dobra, słuchaj, mój pierworodny uwielbia być na rękach i fajnie, wiesz, przez tydzień, dwa, trzy, ale po czwartym to moje plecy są na skraju wytrzymałości.
Mhm. Tak. Mhm.
No lędźwie bolą jak cholera, on jest małpka, ja drzewo, wiesz.
Mhm. Mhm.
Pamiętasz, ile ty już lat jesteś w ZT, w Radiu Z? 8 lat, ja jestem 5 lat i trochę muszę się przyznać, że to właśnie redaktor Korościel mnie ściągnął do radia, podał mój numer telefonu szefowi Danielowi Adamskiemu, szefowi Newsroomu.
8 lat. Mhm. Mhm.
No i zadzwonił do mnie Daniel Adamski, byłem wtedy w supermarkecie między kiełbasą a schabem, pamiętał i powiedział...
Mhm. Mhm. Tak, byłeś towarem.
<laughs> I powiedział Michałowski, hono, <laughs> chodź no schabiku, no.
I tak się wydostał z tego haka na mięcho.
Tak. Grzegorz z Gdyni, tak jak mówiłaś, wygrał bilety na mecz reprezentacji, a teraz rozgrywa mecz ze swoimi starymi kumplami z boiska. FC Jeziorna kontra FC Robaczywe Pieczarki. Jezus Maria, piekielnie wielkie emocje, kości trzeszczą, morze wzburzone, mewy śpiewają jak szalone, oni wciąż grają. Wielkie brawa dla tych zawodników. Po pierwszej połowie na razie Jeziorna prowadzi z Robaczywymi Pieczarkami. Cały czas bawi mnie ta nazwa, 7-2. Piłkarzy dopinguje Krzysztof Skiba, który zachwyca się publicznością. Posłuchajcie.
Lato Z i dwójki. Najlepsza wakacyjna trasa koncertowa. Oto nasi prowadzący: Halina Młynkowa, Damian Michałowski i Kamil Nosel.
Dobry wieczór!
Dobry wieczór, Łódź!
Cześć, dzień dobry!
Witamy widzów telewizyjnej dwójki, a także słuchaczy Radia ZET.
A ja w szczególności pozdrawiam wszystkich fanów na Facebooku i na Twitterze. Lato Z i dwójki to nasz profil, wskakujcie!
Nasza letnia trasa koncertowa dziś przypłynęła do Łodzi i coś mi się wydaje, że akurat dzisiaj mój sympatyczny, bezwłosy przyjaciel Kamil Nosel popłynie.
Dmuchamy!
Halo?
Masz 250 tysięcy złotych.
Ja się cieszę. Naprawdę?
Naprawdę, Gosiu, 250 000 złotych wygrywasz w Radiu ZET!
Boże, jak bardzo się cieszę, że nie mówiłam.
Małgośka, 250 000 złotych!
Matko, nie wierzę.
Młody człowiek, słuchajcie, jechał Oplem Corsą w Czechowicach-Dziedzicach, ale dachował na wiadukcie. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Świadkowie mówią, że kierowca był w samych majtkach. Wisiał do góry nogami w rozbitym pojeździe i śpiewał szantę „Gdzie ta keja, przy niej ten jacht”. Potem mężczyzna wyszedł z samochodu i w samych gaciach zaczął uciekać przed policją. Oczywiście był pijany, miał ponad 2 promile alkoholu. Dyndał w gaciach w samochodzie, śpiewając gdzie ta keja, no. To się nazywa zwrot przez maszt.
Dzień dobry weekend.
No właśnie, jak tak słucham, jakie to są historie, to ja się boję, że mój weekend będzie bardzo nudny. No ja zamierzam oglądać tylko wszystkie nagrane odcinki M jak Miłość. Tak smakuje życie teraz w Radiu ZNA.
Dzień z Radiem ZET. Zaprasza Damian Michałowski.
Dzień dobry, ale ten dzień będzie bardzo ciepły. Do 31 stopni w cieniu, we Wrocławiu i w Katowicach. O rety, a wszędzie powyżej 25 kresek na termometrach. Teraz pani Tina, za chwilę Bastille w Radiu ZET. Piękna sobota przed nami, proszę tego nie zmarnować, bo to prawdopodobnie jedna z ostatnich sobot w tym roku.
Poranek z Radiem ZET. Zaprasza Damian Michałowski.
Radio Z.
Popołudnie z Radiem ZET. Zaprasza Damian Michałowski.
Witam i zapraszam już 5 minut po godzinie 16. Razem z nami w Radiu ZET jest Justin Bieber, Friends, już teraz. Jak wy to robicie, że jesteście już tacy obudzeni, to ja nie wiem. Ola i Sławek wracają za 28 minut. 321 321 321, halo?
A dzień dobry, panie Michałowski i Korościel. A co robicie rano?
No jak to co? No prezentujemy prognozę pogody, proszę bardzo.
Właśnie kazali nam przyjść zaprezentować prognozę.
Poranek z Radiem ZET.
Kto jeszcze nie wie, ten uszko do góry, Korościel Michałowski to my, jeden z nich to ja, a ten drugi to Korościel. <laughs> Przedstawiamy o poranku siłę muzyki.
Dobrze, zgadza się.
Dzień dobry bardzo, zapowiedz ładnie teraz Blue Cafe, Michał, i między nami.
Ładnie Blue Cafe i między nami. 4 minuty po szóstej.
Bardzo ładnie.
Dzień dobry bardzo w Radiu ZET.
A teraz czas na zapowiadany konkurs od A do Z. Proszę dzwonić 321 321 321 do wygrania smartfony. Niech no ja spojrzę, co to się będzie działo. Około 17 stopni w Warszawie i tam będzie po prostu najcieplej.
Dzień dobry bardzo w Radio ZET.
28 minut zostało do godziny 6 w poniedziałek.
Ewelina Pacyna i Damian Michałowski już w studiu. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy, no i zapraszamy do 18. Pierwszy w tym sezonie wydanie Uważam Z. Rozpoczynamy od bardzo śpiewającego rozpoczęcia roku szkolnego.
No.
No właśnie, gdzie to było takie najbardziej śpiewające, najbardziej rozśpiewane rozpoczęcie roku szkolnego? O tym za moment u nas w Radiu ZET. Zapraszamy.
Uważam Z. Uważam Z. Po lekcjach, po pracy, po obiedzie. Popołudnie w Radiu ZET.
A w pogodzie jutro, proszę Państwa, sucho, 23 w Zielonej Górze.
Po prostu zawsze chcieliśmy być takim panem wicherkiem albo panią chmurką.
Tak. No właśnie, to jest takie fajne. A w Zakopanem 17 jutro i mnóstwo słońca.
To jest Uważam Z.
Zapraszamy, pani Chmurka Ewelina Pacyna.
I pan wicherek Damian Michałowski.
4 po czwartej. Dlaczego się dzisiaj uśmiechnęliście? 321 321 321, halo, halo.
<laughs> Mój uśmiech dzisiaj wywołała pęknięta rura w łazience i mam spodziewany, lecz nieoczekiwany w tym momencie remont łazienki i jest mi bardzo do śmiechu.
Panie drogi, jak będzie się uśmiechał hydraulik, jak będzie się uśmiechała ekipa remontowa, że pan da im zarobić nieoczekiwanie. Tyle radości z jednej małej pękniętej rury. 321 321 321. Jeśli chcecie coś dorzucić, bardzo prosimy.
A zresztą uśmiech hydraulika zawsze śmieszy.
W Radiu ZET już ze mną Damian Michałowski, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
No gdzieś ty tam pod stół wlazł? Po co?
O, wiesz co, bo słuchawki mi spadły, już teraz jestem. I na koniec jeszcze wiadomość zatrważająca. Adam Małysz wraca na skocznie. Nie no, śmieję się urwisy, żartowałem. Boże, jak ja nie znoszę prymy aprilis. I jest ostatnia w swojej grupie, pokonała ją Chinka Nali 7564.
Znaczy ja się nie nabijam, Damian, ale myślałem, że Chinka się nazywa Nali 7564.
No. <laughs> Chinka Nali 7564?
Może to imię i nazwisko.
To dobre, to ładne, to ładne.
Masz trudne zadanie, wiesz, bo musisz często wymawiać nazwiska nieznane państwu powszechnie, a jednak trzeba tutaj powiedzieć, co robią, jeszcze zainteresować. Gratuluję ci, Damian, naprawdę.
Dziękuję. A wiesz, kiedyś bardzo się tak denerwowałem przed nazwiskiem Ole Einar Bjørndalen.
Sport to jest jednak, wiesz.
To było takie dosyć trudne nazwisko. W ogóle skoczkowie narciarscy też są trudni, ale to wszystko przychodzi z czasem, naprawdę.
Ole Einar Bjørndalen.
Bjørndalen, tak, ale to chodzi o to, żeby rozleworwerować, właśnie, no właśnie. Dziś rewanż, proszę Państwa, nasi kibice zdobywają dubli. Na stadionie ma być około 440 tysięcy Polaków, nie 440. Tyle sprzedano biletów, mówi Tomasz Rząsa.
To ilu będzie?
40 tysięcy Polaków.
400 milionów Polaków.
<laughs> W Irlandii jest dużo Polaków.
Z całego świata się zjadą.
Dajcie Tomkowi powiedzieć.
Przemek Saleta będzie gościem. Dzień dobry bardzo dzisiaj, nie za kilka dni. Damian Michałowski.
Powiedziałem za kilka dni?
Tak, ale ty nie umiesz policzyć Polaków nawet, więc...
Ach, Damian.
<laughs> No przepraszam, to za kilka dni może już nie dość tutaj.
Dojdzie, dojdzie, bo my mu kibicujemy.
Dziękujemy ci, Damian. Damian, dziękujemy naprawdę już.
Dziękujemy.
Tak, to jaka będzie pogoda?
Gdzie jest ten drugi dziennikarz sportowy?
Walczysz o bilety na koncert Katy Perry do Berlina, tylko trzeba być czujnym i słuchać Radia ZET.
Katy Perry, Damian Michałowski, Kichał Morościel. Pozdrawiamy.
Prawie 1 000 000 złotych od stycznia do lipca wręczono urzędnikom kancelarii prezydenta. Właśnie to był taki prezent w sumie. Fading i Alan Walker w Radiu ZET. Ale Farben oczywiście, Rety, już mi się wszystko pokićkało, bo dzisiaj w wirującym tekście właśnie Natalia Suka, Natalia Nykiel, bądź duży, Boże się człowiek przejęzyczył w sensie.
Tak. To może szybko trzeba zmienić temat.
Jeżeli pracownicy spóźnią się dzisiaj do pracy, to proszę im to wyrzucić, wybaczyć. Od zachodu ciemne chmury. Dlaczego ja tak po góralsku nie mam pojęcia?
Właśnie się zastanawiam. <laughs> Zobaczyłeś mnie i co?
Przepraszam. <laughs> Nie wiem. No.
Nagle górol się w tobie obudził.
Nie wiem, ciupaga w kieszeni mi się otworzyła, nie mam pojęcia. W nocy co prawda zimniej o około 8 stopni, 0 stopni. Jutro za to będzie. O, przepraszam, plułem cię. Muniek Staszczyk i Pola w Radiu ZET, 20 minut po godzinie 19. 28 minut zostało do godziny 10. 10 rano. Mam nadzieję, że już się nie pomylę, jeżeli chodzi o godzinę. Już pół do trzeciej, czwartej, czas na wiadomości Radia ZET. Więc czas na Darka Klimcz...
Tak jest, dobry wieczór.
Dzień dobry, Darku, przepraszam, zapomniałem, jak masz nazwisko, strasznie mi jest głupio, wiesz?
Dzień dobry. Nieważne.
W nocy bardzo proszę wziąć koc ze sobą, bo my... Koc, nie kot, koc. Pracujesz w radiu, pracuj nad dykcją. Koc ze sobą, proszę, przepraszam, że rozmawiam też ze sobą. Koc wziąć trzeba ze sobą, bo będzie zimno, no.
No właśnie, chyba nie jest najlepiej. Nie jest najlepiej z Damianem, on już mówi do
To tyle.
Koc i leki, nie?
siebie, dlatego kończymy ten program, bo nie o to chodzi w radiu.
Kot. Kot, dobrze.
Damian Michałowski, Michał Korościel. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry, słonecznie z małymi przyjaśnieniami, to tak jak trochę podczas mojej nocy poślubnej. No ale...
Wiem, byłem.
Dzień z Radiem ZET. Zapraszają Damian Michałowski i Michał Korościel.
Radio ZET i już.